Hej Dyzio!
Hej Nunu.
Wiesz, co dziś będziemy robić?
Nie, co dzisiaj będziemy robić?
Będziemy budować skibidi toilet!
Skibidi Toilet, uwielbiam skibidi toilet!
No, ja nie wiem, jest trochę straszny, nie wiem, jaka jest twoja opinia.
Ja się nie boję, jestem już duży.
Aha, no dla mnie jest troszkę straszny. No dobra, w takim razie została nam do wyboru wybranie właśnie strony, więc którą stronę wybierasz, Dyzio?
Ja wybieram niebieską, to jest oczywiste, to jest mój ulubiony kolor.
No, mogłem się tego domyślać, to ja wybieram czerwony, najlepszy kolor.
Nie, to nie jest najlepszy kolor.
Tak, to jest najlepszy, niebieski nie jest taki dobry.
Nie denerwuj mnie lepiej, Nunu.
Dlaczego?
No bo mój skibidi toilet cię pożre.
No dobra, zobaczymy. To widzimy się za 10 minut. Ale jeszcze przed filmem, widzowie, zostawcie mi teraz subskrypcję, jednego subika od każdego z was jakbym dostał, byłbym bardzo szczęśliwy. No i łapeczkę w górę też możecie zostawić. Dobra widzowie, więc oczywiście jesteśmy hakerami, więc trzeba zrespić sobie nasz kibelek. Dobra, więc teraz użyjemy naszej specjalnej komendy, cyk, paste i... O, dobra, o kurcze. Ej, nawet spory, dobra, i w ogóle jaki uśmieszek. O, od razu mamy nawet wodę, ale od razu sobie ją zakleję, bo ona będzie przeszkadzać. A tu co tu jest? Aha, jakieś coś, czego nie mogę kliknąć. No, mniejsza z tym, czekajcie, zamurujemy to sobie, żeby nam nie wypływała. Tu w ogóle jakieś tłoki, what? Dobra, woda zamurowana. Widziałem jeszcze tam na dole jakby na przykład, o, tutaj jakiś piaseczek się zrespił, to trzeba usunąć, czy jakieś tam trawniki. Okej, więc w pierwszej kolejności wybudowałbym tutaj oczywiście twarz naszego Skibidobdopa. Tutaj zrobimy może taką wielką szyję, no może być gdzieś stąd. O, będzie ona właśnie taka i zaraz pomogę sobie komendą. Dobra, już w tym momencie będę kończył szyję, no jest naprawdę dość długa. I teraz zaczniemy robić sobie głowę, mniej więcej, o właśnie tutaj w tym miejscu. Dobra, główkę już praktycznie skończyłem, może nie jest zbyt symetryczna, ale przynajmniej, no, że tak powiem, jest jakaś. Dobra, w tym miejscu mu zrobiłem nosek, tutaj damy może jakieś na przykład oczy, o, w tym miejscu. O, takie mu oczy damy, zobaczcie, no nawet dobrze to wygląda. Tu wybudujemy mu taką, powiem szczerze, szczękę, o, no właśnie taką, żeby miał zęby. O, dokładnie tak, zobaczcie to, o kurcze. No, wygląda to w sumie przerażająco, tam nawet, tam jest pusto, nic nie ma. No, załóżmy, że tam nic nie będzie. Jakieś tutaj włosy sobie położymy, może o, coś w tym stylu. No bo Skibidop, no nie jest postacią łysą. Tak jeszcze padłem na pomysł, żeby mu zrobić czerwone oczy, o, takie czerwone gały na przykład. O, dobra, no teraz wygląda, no nawet już to w sumie jakoś wygląda, można powiedzieć. Teraz padłem na pomysł, że tutaj zrobimy sobie wejście i zrobimy taki jakby labirynt. Tylko muszę do góry podlecieć, żeby wiedzieć, gdzie mam się kopać, żeby o, dokładnie tym spływem dało się wejść. A będziemy wchodzić dokładnie tędy, więc o, musimy znaleźć tą szparę, ona jest właśnie tutaj. Dobra, skoro jesteśmy hakerami, to wpadłem na jeszcze jeden pomysł, żeby podglądać Dyzia, tylko będę musiał podejść na... O kurczę, prawie mnie Zauważył, dobra, on tam sobie buduje. Ej, co jest? On już prawie wszystko wybudował. A może on też cheatował? Dobra, moment, mam pomysł. Wejdziemy sobie tutaj. Dobra, zbudujemy tu sobie taką nad nim wielki most. Dobra, on nadal mnie nie widzi, on nadal buduje twarz tego skibidi dopa i trochę utrudnimy mu tutaj jego pracę. Zrzucę mu TNT właśnie na głowę. Dobra, uwaga, stąd jednak mu zrzucimy to TNT, okej, cyk. I szybko tutaj będę mu zsuwał, żeby się nie skapnął.
TNT! Co się stało? Wybuchła mi twarz! TNT mi spadło! Jak to możliwe? Co tu się stało?
Ha! <laughs> Co jest? On się w ogóle nie skapnął?
Zniszczyło mi całą twarz, a tyle ją budowałem, ale dobrze, że nie stało się nic mojemu kibelkowi. Ciekawe, czy Nunowi też spadło TNT i mu coś rozwaliło.
O kurcze, prawie mnie widział. Dobra, na chwilę obecną może jednak zajmę się swoim kibelkiem. Troszeczkę już przeszkodziłem Dyziowi. A usuniemy te obsydiany, no i ten uśmieszek, no bo Skibidi Dop Dop nie jest wcale pozytywną postacią, tylko właśnie taką złą. Dobra, okej, usunęliśmy to i możemy już się zająć naszym labiryntem. Zrobimy sobie coś takiego, o, tutaj drzwi, proszę bardzo, tutaj będzie można wejść sobie. Tutaj lekko podmienię na bloki żelaza. Dobra, i tutaj zaczniemy nasz labiryncik. Więc tak, po labiryncie Dyzio będzie musiał się przedostać jeszcze przez poziom z laserami, dokładnie tak, laser, o, mamy tutaj, a mogę sobie, o właśnie, wyjąć stąd i zobaczcie to, patrzcie, mamy tutaj sobie właśnie taki niebieski cosiek, klikamy właśnie tutaj i cyk, patrzcie na ten laser. Tylko właśnie nie mogę go tak zostawić, ponieważ Dyzio tego nie przeskoczy, bo to jest niemożliwe, ale damy sobie na przykład tutaj i tu już na luzie da radę. O, i przejdzie sobie na przykład tutaj, patrzcie, no i tu już może na luzie przez to przejść. I jeszcze damy sobie na przykład, ojej, nie tak, tak. Tu damy sobie właśnie drabinkę, żeby mógł się wdrapać na przykład tutaj i tutaj. A tu damy przeszkodę, która będzie właśnie wyglądała w taki sposób, czyli nie będzie mógł tutaj wskoczyć, tylko będzie musiał po drabince i tędy. Dalej to już tutaj na luzie. O, i dokładnie w tym miejscu będzie koniec i będziemy tutaj wychodzili i już widzieli naszego Skibidobdoba, więc tutaj jeszcze musimy dorobić troszeczkę laserów, a możemy zrobić sobie tutaj, o, tutaj jeden laser i damy jeszcze tu. O, i ostatni laser będzie wyglądał tak i będzie mógł sobie na nim przeskoczyć. Dobra. Mam jeszcze pomysł, żeby tutaj w środku wybudować sobie jakieś tajne rzeczy. Na przykład, patrzcie, mamy komputer do możliwości. O, czerwony laptop, czerwone siedzenie. Patrzcie, widzieliście kiedyś w kibelku jakieś siedzenie? Patrzcie, mogę sobie normalnie tutaj siedzieć. O, halo, powiedziałem siedzieć. O, tak, dokładnie. I na przykład na kibelku grać sobie na komputerze. O, możemy tutaj położyć. Tutaj położymy sobie komputerek. Tylko, halo, coś on nie chce się otworzyć. Co jest? Halo, panie komputerze, proszę się otworzyć. No, może musimy jakiegoś pendrive'a. O, patrzcie, pendrive normalnie to zadziałało. Co jest? Tylko nasz komputer chyba nie chce się otworzyć. A mogę wsadzić tutaj drugiego jeszcze pendrive'a? Nie, nie mogę, aha. Ale tu będzie tylko nasze stanowisko, więc zrobimy sobie jeszcze stanowisko dla Dyzia, bo on oczywiście lubi niebieski, więc weźmiemy sobie ten niebieski, tutaj pendrive'ika, o może nawet drukarkę mu weźmiemy. No i najważniejsze oczywiście jest laptop, więc Dyzio powiedzmy będzie miał tutaj swoje stanowisko, o cyk, tutaj będzie laptopik, tutaj mu damy może obok jakąś drukareczkę. No jakie piękne stanowiska, no to mi się podoba, no dosłownie taki kibelek to ja mógłbym zawsze mieć. Jeszcze tutaj pendrive'a sobie damy. Jeszcze możemy zrobić sobie tutaj taką powiedzmy sypialnię, normalnie taka sypialnia w kiblu, czemu nie? O i tu będziemy właśnie się wysypiać. Oczywiście, żeby Dyzio nie był gorszy, no to zrobimy mu to samo. O, gdzieś tu damy mu sobie takie łóżeczko. Tutaj obtoczymy troszeczkę wełną, no i cyk. No nie, no naprawdę wam powiem, chciałbym mieć taki kibelek. Nawet w swoim domu, normalnie tak o tu siedzę. Okej, więc nasz czas się już skończył, idę do Dyzia. Dyzio, halo, halo.
Halo, jesteś Nunu?
Tak, tak, już skończyłem.
Skończyłeś? To chodź zobaczyć mojego skibidibdiba. Tylko uważaj, jak wyjdziesz za ściany, to od razu zobaczysz, bo on jest taki ogromny.
To może się obkręcę.
No chodź, Nunu, jeszcze kawałek do góry, tutaj gdzie ja, chodź do mnie, widzisz mnie tu? Chodź.
Dobra, czy mogę się już odwrócić?
Odwracaj się, Nunu.
<laughs> Co to jest?
Skibidi dab dab dab.
<laughs> Skibidop, dop, jest, co jest? Co to jest? Co to za czułki są?
Jakie czułki, no to on jest. Zobacz, jaki straszny, jakie ma zęby.
<laughs> Mnie to bardziej rozbawiło niż przestraszyło, no ale dobra.
Dobra, ale dobra. Chodź zobaczyć w środku. Tutaj z tyłu jest wejście specjalne. Widzisz mnie? Patrz, mamy tu drzwi i mamy łóżka.
Aha, widzę, no.
Dla ciebie dwa i dla mnie trzy.
A dlaczego dla ciebie więcej?
No bo to jest mój skibidibda, a nie twój. Tu ja mieszkam. Dla ciebie to w sumie powinno być tylko jedno.
Ej! Ej, dlaczego tak? A ja też bym chciał mieć swoje łóżka. O, co to jest? Zabieram.
Nie zabieraj diamentów, one są nasze wspólne.
Aha, no dobra, no to odłożę do skrzynki.
Zabrałeś 63 diamenty.
Przepraszam, już oddałem.
Mam teraz coś specjalnego, czego się na pewno nie spodziewasz. Zobacz, tutaj jest tajemne zejście, chodź.
Mam tam zejść?
Zobacz.
No.
No i zobacz. I teraz jesteśmy na czerwonych blokach. Czerwony twój kolor, są ohydne, ale musiałem je zrobić, bo pasują do pochodni.
Ej.
Co?
Dlaczego mówisz, że ohydne?
No bo nie podobają mi się. Zejdź niżej, wybierz któryś z 6 bloków i idziemy niżej. Dobra, poczekaj. Tu mamy kolejny poziom, jesteśmy coraz niżej. Dobra, kolejny blok rozwal. O, i tutaj czeka skrzynka z diamentami dla ciebie, jak uda ci się to przejść. Oddaj diamenty, włóż tu wszystkie rzeczy, które masz w ekwipunku, Nunu.
Ale Dyzio, jakim cudem miałoby mi się nie udać? No przecież cały czas jest sam, patrz, tutaj bym poleciał, tutaj to też bym trafił.
Ale no dopiero zobaczysz, no musisz iść. Chodź, Nunu, odłóż tu lepiej wszystkie rzeczy, jakie masz.
No dobra, odłożę, no już.
Teraz zniszcz podłogę kolejny raz, jak odłożyłeś wszystkie rzeczy.
Okej, tutaj.
Oj, niebieskie bloki, widzisz to, Nunu?
Ej, nie, to powinno być tak.
Ale nie niż, bo tu jest coś specjalnego. Wejdź do góry i zobacz. Teraz wybierasz sobie któreś miejsce z tych 6, stajesz i musisz kopnąć, ale tak szybko, bez oszukiwania.
No.
3 razy do dołu.
Dobra, to wybieram to miejsce, to.
Dawaj. Dobra, zaczynaj. 3 razy do dołu.
3, 2, 1, raz, 2, 3. Aaaa!
A,
Czemu? No nie, wiedziałem, że to jakaś pułapka, dyzio!
A, sprankowałem cię, Nunu. <laughs>
Wiedziałem, że coś jest nie tak.
Padłeś. Dobra, to chodź na spłuczkę i ocenisz mój skibidibdab. Dop.
Skibidi dab dop dop jest twój oceniony na... Oceniam go na 7 na 10.
Nie, nie 7 na 10. Nie oszukuj, Nunu, nie może być tak niska ocena.
Ale nie oszukuję, no to normalnie, po prostu normalnie wybrałem, tak twierdzę, że 7 na 10.
Dobra, to mówisz, że 7 na 10, to chodź tu jeszcze raz, mam dla ciebie propozycję, chodź, chodź, chodź.
O Jezu, znowu będziesz mi próbował przekupywać?
Zobacz. Chciałbyś taki, Nunu?
No, a jakbym powiedział, że mogę sam taki mieć?
Nie możesz, to jest specjalny, ja go dostałem od Skibidabdoba mojego. Nie możesz takiego mieć, to jest specjalny.
8, 8, 8.
8,5 musi być. Dobra, i dorzucam czerwone łóżko. No i co?
Najlepsze, najlepsze, wszystko powinno być w czerwonych łóżkach. No dobra, niech ci będzie, 8,5 na 10.
Dobra, to masz miecz.
Dobra, i co, każdego mam teraz na hita?
No zobacz, spróbuj uderzyć blok. <laughs> Haha, oszukałem cię, to nawet nie bije bloków.
Ej, ale nie, to jest chyba normalne, że nie, mieczyk nie bije bloków. Dyzio, ty oszuście, jesteś kłamcą.
<laughs>
Skasowałem to sobie. Dobra, chodź teraz do mnie. Dobra, więc tak, jesteśmy przy teraz moim skibidi-dopie i wchodzimy sobie, wejdź tu sobie, tutaj, o cyk.
Gdzie?
Dobra, poczekaj, stop, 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 stop. To jest labirynt, ja sobie pójdę tutaj do góry i będę patrzył. Dobra, zrobiłem ci tu nawet światełka, więc możesz zaczynać. Idź, Dyzio, dawaj.
Co to za labirynt? Jak ja mam przejść? Ej, ale idź, przeszkadzasz mi. Tutaj nie ma drogi.
Przepraszam, przepraszam.
Tutaj u góry nic nie ma. Dobra, tu no nie ma. Może tu, dobra. O, jest!
O, dobra, masz.
Co to za lasery? Nie ma takich laserów w Minecrafcie.
Uważaj, uważaj.
Au! Zabrało mi pół HP.
Uważaj! Uważaj, to bije. Dobra, masz, dam ci złote jabłka.
Złote jabłka.
Jedz sobie i teraz będziesz mógł po prostu to przejść, dawaj.
Dobra. Przeskoczyłem, zobacz, udało mi się.
Dobra, dobrze ci idzie na razie. No dawaj tędy, na górę tutaj masz iść.
Oszukuję, wychodzę stąd. Czy muszę iść dalej?
Nie, nie, Dyzio, masz iść na górę.
A nie mogę tu oszukać? No dobra.
Nie, musisz tędy iść.
Udało mi się i ten laser muszę...
Nie, nie idź tędy, nie wskakuj, nie wskakuj tutaj. Musisz pomyśleć, jak tutaj przejść.
Drabina! Ale mnie uratowałeś, Nunu.
No, specjalnie postawiłem tam drabinę. Chodź tutaj na górę. Dobra, uważaj, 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 dobra.
Udało mi się.
I teraz będzie najtrudniejszy level.
A co to?
<laughs> Jak zjadł.
Jem jabłko i patrz.
Dawaj, dawaj.
Udało mi się!
Ło, dobra, udało ci się, nawet się nie spodziewałem.
Haha.
Teraz musisz zobaczyć mojego skibidop-dopa. Dobra, chodź, zobacz mojego skibidop-dopa. Zobacz, jaki straszny.
Ła, co to jest za babcia? On wygląda jak babcia, jest taki straszny.
Co? Babcia wygląda strasznie. Dla mnie to bardziej przypomina jakąś małpę, ale może być też babcia. Jak ci się podoba ten skibidop-dop jest, jest?
No, jest taki sobie. Mój był lepszy, ale ten labirynt był bardzo fajny i te lasery.
A co to jest? Fotel? Wow, można się kręcić.
Tak! Normalnie możemy mieć fotele gamingowe. Patrz, normalnie mogę nawet na swoim siedzieć w naszym kibelku.
I moje łóżko jeszcze niebieskie mi zrobiłeś.
No, fajne, co?
No, idę się pokręcić.
A wiesz, że normalnie tutaj możesz grać, tutaj jest laptop, tylko nie potrafię go otworzyć.
Uhu.
Umiesz go otworzyć? <gasps> Co?
Gdzie jest laptop?
Otworzyłem, otworzyłem, co jest?
Ja też, dobra, ja już gram. Ej, jestem w Minecrafcie.
Jak ty już grasz? Nie ma, a nie, jestem też ja.
No ja już...
Wallpaper, coś tu nie działa. Dobra, może później to obczaimy.
Dobra, to ja pogram. Kurde, wpadłem do lawy. No dobra, możemy iść dalej. A co to za czerwone łóżko?
Dobra, to teraz chodź do mnie.
To twoje stanowisko?
Tak, to jest moje. Czerwony najlepszy kolor.
Nie, nie czerwony.
A jak mogę to otworzyć?
O tak.
Twoje mogłem otworzyć, a ja nie mogę mojego.
No, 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 nawet się nie skapnął, że coś mu zmieniliśmy.
Ej, halo, no nie!
<laughs>
Czerwone ma być. Czerwone łóżko, no nie, a dyzio.
O, od razu lepiej.
Ech, no dobra, niech ci będzie. Chociaż mi pomóż ten komputerek otworzyć. Ja też chcę pograć. <gasps> Jest, otworzyłem!
Poczekaj chwilę.
Co jest? Czytało mi jakieś rzeczy, ło! Dobra, mam jakieś różne światy nawet. Co jest? Konik! Dyzio.
Co?
Ja widzę, że tu jest zmienione, to jest niebieskie.
No, najlepszy laptopik, dałem ci mój, bo twój nie działał.
Ech, no dobra, w takim razie chodź na górę i teraz ty ocenisz moją postać. Jak oceniasz tego skibidop-dopa?
Skibidibdopa, czyli cały budynek.
Tak, cały ten kibelek.
No to dałbym mu 5.
Co? Tylko 5? To jak to? No przecież ja naprawdę się starałem, zobacz, wszystko tu jest, tu pozmieniałeś, ale tutaj wszystko, zobacz, stanowisko gamingowe, tak się postarałem, a ty mi chcesz tylko 5 dać.
A właśnie, Nunu, skąd ty wziąłeś te rzeczy? Ten fotel, router, drukarkę i komputer?
Wyczarowałem.
Wyczarowałeś? Coś mi się nie wydaje. Na pewno drugi raz oszukiwałeś.
Nie, nie oszukiwałem, naprawdę.
No dobra, za ten labirynt, co tu był, był bardzo fajny. Myślę, że mogę dać ci ocenkę 6,5 na 10.
Ej, to nadal za mało, powinno być więcej niż 8, powinno być więcej niż 8,5, żebym wygrał, bo ja zrobiłem lepsze.
Nie, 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 mój był o wiele lepszy. Czyli wygrałem, hurra, kolejny raz cię pokonałem, Nunu.
No dobra. A jeśli wy chcecie zobaczyć więcej odcinków Nunu i Dyzia, to wejdźcie teraz na filmy, które wam się wyświetlają na ekranie i subskrybujcie kanał.
Subskrybujcie kanał, widzowie, zostawcie suba.
Dokładnie, pa pa!
Cześć!